Do Nowiu, od Nowiu do pełni. Tym razem od Nowiu do pełni. W niedzielę dwudziestego siódmego, godzina dwudziesta pierwsza trzydzieści trzy mamy nów. E, ja dzisiaj śmieję się, że kręcę tak po partyzancku. E, zobaczymy, jak w ogóle nam internet dopisze, także to będzie króciutkie nagranie. E, no mogę powiedzieć tak, no jestem, to jest jakieś tam kolejne marzenie, spełnienie afirmacyjne. Jestem na konferencji w Niemczech w fabryce Holz sto, czyli tak zwanego drewna księżycowego. I stąd też nagrywam. Tutaj zresztą macie logo, niesamowite drewno. Jak chcecie coś więcej wiedzieć, to Instytut również tutaj mm, nasz się tym tematem zajmuje. Także odeślę Was do eksperta, do super eksperta, którego już notabene znacie. Niezależnie, moi drodzy, co na ten nów? Jest bardzo duża specyfika. W ogóle to zacznę jeszcze od tego, że zapraszam Was na nagranie premierowe. Pójdzie premiera, bo teraz w środę miałam przyjemność być w studio V T V. I nagranie pójdzie pierwszego maja, także sobie zobaczcie. To już jest jeszcze nawiązanie do tego wszystkiego, co się dzieje na przestrzeni. Natomiast no, teraz jest czas dość mocny. Nów, który mamy, mamy tutaj w mocnych wpływach byka, Wenus. Czyli co na ten nów, co na tą niedzielę, co na ten czas. Znowu musicie sobie zrobić taką rewizję, <clears throat> jeżeli chodzi o związki, o sprawy zawodowe. Jak wy chcecie żyć, z kim wy chcecie żyć, co wy tak naprawdę chcecie dla siebie w kontekście nowych porządków. Także tu się dobrze nad tym zastanówcie <clears throat> i niech ten nów również przyniesie wam jakieś nowe możliwości. Tak jak mówię, te osoby, które nie są gdzieś tam pewne, które się ciągle zastanawiają, oczywiście zapraszam na sesje indywidualne. Tutaj kontakt pod telefonem sześć cztery pięć siedem dziewięć pięć osiem siedem, najlepiej przez WhatsApp, piszcie wiadomości. Po prostu najlepiej pisać wiadomości, <clears throat> no i wtedy, jak to się mówi, ja będę się Wam odgrywać. Natomiast co dalej? Słuchajcie, wyciągłam Wam przede wszystkim Wasze dwie karty tutaj, znowu mudry, tak? Te, które lubicie. Mamy tak, poczucie własnej wartości. Pozostaje wierny sobie, czyli znowu mudra się nam pokrywa dokładnie z tym, co jest dla nas ważne na ten czas. Czyli mamy znowu podbicie afirmacji, tego jak będziemy kształtować przestrzeń. Czyli jestem dzieckiem wszechświata i to daje mi prawo do otrzymania miłości, szacunku, do odnoszenia sukcesów i bycia zadowolonym. I teraz się zastanówcie, co wy chcecie, żeby być zadowolonym. Co wy potrzebujecie zrobić. E, tu się pan patrzy właśnie, jak nagrywam, ale dobra, jak to się mówi. <laughs> Okej, wiem, że tak się nie powinno w czasie nagrania, ale wiecie co, bądźcie sobą po prostu, bądźcie sobą, idźcie za tym, co macie w sercu. Po prostu nie dajcie sobie stłumić tego swojego naturalnego światła i swoich takich no, pozytywnych trybów jakichś tam.
I teraz to jest to, że po prostu staję w swojej obronie, jeśli znajdzie taka potrzeba, jestem swoim własnym wsparciem, orędownikiem, kocham siebie, nawet jeśli nie. Jeżeli ktoś czuje, że sobie nie zasłuży, słuchajcie, każdy z was zasługuje na miłość, jak to się mówi, jesteście ukochanymi dziećmi Boga, prawda? I tutaj mamy kolejną kartę i ona, słuchajcie, bardzo fajnie ta mudra, aha, dobra, jeszcze żeby nie było, jak zawsze pokażę, jak się mudrę robi. Ja tam się trochę spieszę, bo zaraz muszę już, że tak powiem, wracać na salę. No ale już jutro nów, a ja jak zwykle, jak to się mówi tutaj, wszystko w ostatnim momencie i w biegu. I teraz tak, ta mudra jest taka trochę skomplikowana. Jakby tą mudrę wam zrobić? Czyli tak, kciuk, kciuki, małe palce, to już będzie proste, to łączymy, to łączymy. Te palce też łączymy, czyli to wszystko łączymy, prawda? Te wszystkie palce są do połączenia, czyli kciuki, wskazujący i mały palec są do połączenia. Natomiast ym, te palce sobie zaplatamy pozostałe, tak? Czyli to jest taki rodzaj mudry, przyjrzyjcie się jej. To jest ta, która będzie Wam wzmacniała poczucie własnej wartości. A teraz zobaczmy dalej. Tutaj mamy właśnie mudrę wewnętrznego spokoju, który się Wam przyda. To jest taka mudra kojąca nerwy. Zważając na to wszystko, co się dzieje na przestrzeni, to wiesz, no moi drodzy, normalnie to bierzecie gdzieś tam tymi palcami, ładujecie o coś, jak się stresujecie, czy tam lata wam noga, czy coś w tym stylu, tak? No a tutaj <clears throat> po prostu to jest to, że ym, po prostu pozostawiacie te swoje dłonie oparte o stół i koncentrujecie się na koniuszkach palców. Robicie głęboki, pełny wdech. No i oczywiście przyci-, przyciśnijcie palce tutaj do powierzchni i też powtórzcie tą czynność kilka razy. I po prostu to jest tak, yy, znajduje się, możecie przy okazji powiedzieć, to są, to są te tradycyjne, słuchajcie, to jest ta taka tradycyjna, medytacyjna mudra spokoju, tak? Jest ta mudra, którą też często różne osoby tam śpiewają, om, medytują, ale my jak robiliśmy eksperymenty, chociażby też na tantrze, to wyszło na to, że jednak to jest taki lepszy, że tak powiem tutaj kontakt, tak? Zresztą tak jak już mówiłam i to, czego uczę na kursach, czego uczę Was prywatnie, na sesjach, to co Wam dobieram bezpośrednio do przestrzeni, która się zmienia. Bo cały czas y, zmienia się przestrzeń, zmienia się to wszystko, co jest wokół nas, zmieniają się częstotliwości i dlatego też trzeba zmienić pewne mm, metody działania, prawda? I teraz słuchajcie, jeszcze Wam tak zobaczymy, co na ten czas. Ja już od razu powiem, że może być mocno, bo dopełni jeszcze chwila. Jak to się mówi teraz znowu dwa tygodnie, dopiero co była, teraz jest znów, tak? Także kto tam jeszcze tej mapy marzeń, mapy skarbów, czyli tego, co on by chciał nie zrobić, no to zróbcie, najwyższy czas, też to macie u mnie na kanale.
E, tam już jeszcze pod poprzednimi nagraniami. No ale mm, co jest ważne, trzydziestego, między trzydziestego a pierwszego jest Noc Walpurgi, to jest ten tak zwany kolejny sabat. No też pewne osoby y, takie daty kultywują. Y, różnie to tam w praktyce wygląda. Mm, po prostu to jest tak, że jest przywiązanie do dat, to już mówiliśmy, różnych grup, różnych frakcji, które coś tam planują, które coś tam zakładają. I teraz słuchajcie, tak jak mówiłam, ten, mimo to, że tu się te linie czasowe rozjeżdżają i bardzo dużo zależy od was samych, to mogą być różne ekspansywne wydarzenia na Ziemi, tak? Teraz znowu był jakiś wybuch w jakimś porcie. Tutaj chodzi o to, żeby po prostu totalnie rozstroić was, tak? Może dlatego jest ta mudra spokoju potrzebna, tak? No bo dobra, tu będziecie mieć jakiś wybuch, tu znowu będzie powódź. No bo niestety tutaj te powodzie niestety no, mogą was w tym roku mocno zaskakiwać. Będą jeszcze różne mm, inne mocne wydarzenia, tak? Powiązane z żywiołami. Mogą być również w kontekście militarnym, no bo to, co mówiliśmy, że no tutaj jest ten mocny wpływ Marsa w tym roku, więc to niektóre osoby może nie powstrzymać od pewnych działań. Także moi drodzy, cokolwiek by się nie działo, tak jak mówię, spróbujcie zmieniać tą przestrzeń, próbujcie dbać o te wasze wibracje, częstotliwości. Wiadomo też, nie bądźcie obojętni do pewnych kwestii, które się dzieją. Ale dobra, zobaczmy sobie tak po prostu bardzo ogólnie, bo tutaj zawsze jest prośba. Co dla Polski na te najbliższe dwa tygodnie? No patrzcie, ciekawe, mamy temat papieża, no ale to można wieloaspektowo też rozumieć, tak? Ale powiedzmy, że nasz kraj na dzień dzisiejszy jeszcze jest najbardziej powiązany z religią katolicką, więc to bardzo mocno tutaj myślę wiele osób, poli-, znaczy to może jeszcze dotyczyć, tak? Te osoby, które jeszcze mają tutaj no tak jakby bardzo mocne, głębokie przywiązanie, a mniej ekumeniczne, pomimo tej prawdy, która tam gdzieś wychodzi, tak? I jeszcze raz mówię, żeby nie było tutaj, nie mylcie Boga z Kościołem, bo czasem to są dwie różne rzeczy. No i też nie oceniajcie wszystkich jedną miarą, bo tak jak mówimy, nie wszyscy funkcjonariusze, bo ksiądz również jest uznany jako funkcjonariusz e, państwowy, e, tak samo jak e, no, niektórzy politycy, czy nauczyciel, czy oczywiście policjant. To też jest zawód y, wykonywany, tak? To jest korporacja. Także to mówię, to już jest osobny temat. Ale jednak zobaczcie, no jak karty nam pokazały, słuchajcie, ja w tym momencie przy was losuję, także to nie jest jakieś tutaj celowane. Więc widzę, że ten temat gdzieś tam mocno może wpłynąć. No, Rachel, powiem wam, wypytywał mnie tam na nagraniu o tego papieża, ale ja tu widzę, że tu się cały czas jeszcze coś przewija. No zobaczymy w praktyce, jak to tam wyjdzie. Zobaczmy dalej jeszcze.
No, mamy tutaj jeszcze, jeszcze tak sobie dociągłam do Polski. Zobaczcie, różne drogi. Przed nami powoli wybory, także tutaj mówię, też się, jak to się mówi, oby ta przestrzeń się ułożyła z jak najwyższą korzyścią dla nas. No ale też może być <clears throat> różnie, bo na razie, tak jak wspominaliśmy, no, no nie ma jakby właściwego kandydata. Cokolwiek jest wystawione, to jest powiązane, tak? No ale dobra, to już tyle powiem, nie będę już się wgłębiać w politykę. Ważne, żebyście wiedzieli, co mówi ustawa o obronie ojczyzny. Ważne, żebyście mówili, znaczy wiedzieli, co mówi ustawa sanitarna. Ważne, żebyście znali też tę ustawę o cudzoziemcach, bo no to są tak jakby rzeczy, które będą kształtować waszą przyszłość i ja już to mówię jako socjolog, różne aspekty w naszym kraju, które no niestety, jeżeli pewne kwestie się utrzymają albo będą procedowane, <laughs> no tak to nazwijmy pozytywnie, to no niestety nie jest to na naszą korzyść. Ale to już trwa od dłuższego czasu i po prostu jedna frakcja coś zaczyna, druga kończy, wiecie jak to jest, tak? Zaczęło się od okrągłego stołu, a nawet wcześniej. Ale dobra, nie wchodzimy w politykę. Yy, dobra, co dla świata? Zobaczmy sobie. No, powiem wam, <laughs> też może być mocno. Tutaj, tu tak symbolicznie ten półksiężyc, także tu też może mocno temat Bliskiego Wschodu nam, że tak się wyrażę, wywalić, delikatnie mówiąc. No i kruk. No wiecie co, no kruk symbolicznie wiemy, to jest zwiastun śmierci, tak? Ale moi drodzy, tak jak mówię, nie panikujemy, na szczęście jesteśmy w Polsce. Ja mówię, że jeszcze Małopolska, bo tak mnie ciągle pytacie, no, no ja się tam pocieszę, że Małopolska jest najbezpieczniejsza, zobaczymy w praktyce, tak? Natomiast tak jak mówię, wy możecie siedzieć w jednym miejscu, a w innym może się coś zadziewiać, zadziewać. Dlatego ujmę to tak. Znowu afirmacja na ten czas. Niech ten nów otworzy wam nowe możliwości. Niech ten czas da wam wszystko, co najlepsze i co bezpieczne. I po prostu, mówię, jeżeli możecie przez ten najbliższy czas nie, gdzieś nie podróżować, nie przemieszczać się, zostać po prostu jednak gdzieś tam w swojej bezpiecznej okolicy, no to jeżeli jest bezpieczna, tak, jeżeli tak to odczuwacie, tutaj zwracam uwagę na te tereny powodziowe i tak dalej, bo tutaj też, znaczy zalewowe, bo no tutaj ten temat w tym roku może być dość ostry. I nawet teraz też. W ogóle mogą być bardzo mocne, dziwne wahania pogodowe. Już tu nie będę wnikać w teorie spiskowe, wiecie, o co mi chodzi. Dobra, słuchajcie, trzymajcie się i tak jak mówię, na ten nów rozpatrujecie sobie, co jest dla Was.
I znowu, z kim Wam po drodze? Co moglibyście chcieć jeszcze zawodowo? Co moglibyście jeszcze mm, tutaj podbić, tak? Co moglibyście sobie podrasować? No i przede wszystkim powiem tylko tak, nie przejmujcie się, hmm, no nie przejmujcie się. Myślcie rozsądnie i też słuchajcie intuicji. I to już jest do przodu. I zmieniajcie te częstotliwości, bo jak widać ma to wpływ na przestrzeń. <clears throat> Jak coś, no to oczywiście przypominam nasze pierścienie tensorowe, te z Instytutu. Jak coś, to Wam mogę, tak jak mówię, dobierać przez internet tak samo. To <clears throat> czy piszcie na mój profil Agnieszka Malczewska-Błaszczyk na Facebooku, ale na ten profil, bo po prostu tak jak mówię, ja najczęściej wiadomości odbieram na Agnieszka Malczewska-Błaszczyk na Facebooku albo na WhatsApp pod tym numerem sześć cztery pięć siedem dziewięć pięć osiem siedem, tudzież pod tym numerem również na Telegramie. Natomiast jeżeli komuś nie odpowiedziałam, ja wiem, że tam jeszcze jeden pan czeka na nagranie o kamieniach, ja to nagranie zrobię, tylko po prostu słuchajcie, ja już tu w biegu wszystko, a też mi zależy na, na was, tak? I powiem, że no niektóre z tych sesji ostatnio łatwe dla mnie nie były i też <laughs> poniosłam konsekwencje zdrowotne. E, także pewne rzeczy się przeciągają, ale tak jak zawsze mówię, to co obiecam, robię. Natomiast jeżeli tu coś pozapominałam wam, a wam obiecałam personalnie któryś z moich klientów, to bardzo proszę napisać: Pani Agnieszko, przypominam się, prawda? Dobra, to trzymajcie się w takim razie i niech ten nów wam przyniesie wszystko, co najlepsze. A mam nadzieję, że na tą noc Walpurgi jeszcze wam coś e, nagram, żebyście mogli coś pozytywnie podziałać w tym czasie energetycznym. Także trzymajcie się. Mam w ogóle nadzieję, że to nagranie <laughs> się nam tu pozytywnie zrobiło.